Cześć, tu Mobi, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nowy model od Xiaomi, czyli Xiaomi Redmi siedem. Tak, wiem, że w Polsce jest już on dostępny w wersji trzy gigabajty pamięci RAM na sz-, na trzydzieści dwa gigabajty pamięci flash za siedemset złotych, ale ja oczywiście szukając jakichś fajnych okazji znalazłem go ostatnio na Banggoodzie za sto dziesięć dolarów, czyli z przesyłką E U Priority Line w granicach czterystu dwudziestu do czterystu trzydziestu złotych, chociaż jest to wersja dwa gigabajty pamięci RAM i szesnaście gigabajtów pamięci flash. Ale przyjrzyjmy się mu dokładnie, co ma w sobie ten telefon i co prezentuje. Mamy tutaj Snapdragona sześćset trzydzieści dwa, czyli to jest ten sam Snapdragon, który, e, testowałem ostatnio w Asusie Zenfone Max M dwa. Zobaczycie sobie w tym teście, jak on wyszedł. Prawdopodobnie tutaj wyjdzie podobnie. Chciałbym powiedzieć, że nagrywam tą prezentację w związku z tym, że zamówiłem już sobie tą dwa na szesnaście wersję, e, z Banggooda. Przyjdzie do mnie za jakieś dwa tygodnie i zrobię jakiś rozsądny, dosyć szeroki test tego smartfona, dlatego że bardzo mnie zaciekawił. czterysta dwadzieścia złotych za taki smartfon jest naprawdę świetna cena, więc zobaczymy, jak on sprawdzi się w rzeczywistości. Tak jak mówiłem, będzie to wersja dwa gigabajty pamięci RAM i szesnaście gigabajtów pamięci flash. Są dostępne też trzy na trzydzieści dwa i sześć na sześćdziesiąt cztery. Do mnie przyjdzie wersja Global z B dwadzieścia, więc zobaczymy sobie też jego zasięg. Dalej. Tylny aparat dwanaście megapikseli, jasność dwa i dwa, więc nie za dobrze. Jest tutaj drugi obiektyw, który służy za, e, czujnik głębi do rozmazanych fotek, e, jak to wiadomo, już teraz jest taka moda, panuje i tak sobie wszyscy to tutaj wkładają, ale znalazłem na pewnej stronie informację, że tylny aparat posiada elektroniczną stabilizację obrazu i bardzo chcę to sobie sprawdzić w rzeczywistości, czy przy nagrywaniu chociaż filmów będzie obraz stabilizowany, bo jeżeli chodzi o zdjęcia, to nie sądzę, żeby to działało, ale też to przetestuję, bo podobno ma to działać również do zdjęć. O I S A tutaj nie znajdziemy, ale w tej cenie to jest norma. Dalej, nagrywanie tysiąc osiemdziesiąt p, trzydzieści i sześćdziesiąt F P S ów i to bardzo fajnie, że obsługuje tą sześćdziesiątkę, cztery K tu nie nagramy, chyba że spróbujemy jakąś inną aplikacją, to też w teście pobawię się. Z przodu mamy osiem megapikseli, większą jasność, czyli dwa zero i to jest lepiej, dlatego że do selfie na pewno będzie to lepiej wychodziło, a te dwa i dwa w tylnym aparacie no nie jest zachwycające. Chciałbym, żeby chociaż też to było w granicach dwa zero. Zobaczymy, jak ten aparat będzie sobie radził. Bluetooth cztery i dwa. G P S standardowo, A G P S, GLONASS i Galileo. Ten smartfon posiada również radio F M, co nie zawsze się zdarza i jest moim zdaniem bardzo fajną rzeczą. Z tyłu mamy czytnik linii papilarnych, bateria cztery tysiące miliamperogodzin, Teraz przechodzimy do wielkości, dlatego że ekran ma sześć przecinek dwadzieścia sześć cala, to jest naprawdę już sporym ekranem. Bateria cztery tysiące miliamperogodzin i tu powinno być ok, to powinny być dwa dni mocnego użytkowania, ale również baterię sobie oczywiście sprawdzimy. Jeżeli chodzi o rozdzielczość ekranu, mamy tu tylko rozszerzone H D, czyli siedemset dwadzieścia na tysiąc pięćset dwadzieścia pikseli i gęstość dwieście sześćdziesiąt dziewięć P P I. To są podobne dane, które ma ekran właśnie w Zenfone Max M dwa i też sobie te dwa smartfony porównam. Co tu ciekawego? Mamy M I U I dziewięć i Androida dziewięć zero, prawdopodobnie M I U I dziesięć już jest lub zaraz będzie. To również sprawdzę. W ogóle kupuję ten telefon, żeby jakoś dłużej pobawić się M I U I i żeby poleżał sobie u mnie i będzie w testach, e, służył jako testy kolejnych wersji M I U I. Także mamy telefon za czterysta dwadzieścia złotych ze Snapdragonem sześćset dwadzieścia trzy, Adreno pięćset sześć, oczywiście ośmiordzeniowy, cztery rdzenie Kryo dwieście pięćdziesiąt Gold, cztery rdzenie Kryo dwieście pięćdziesiąt Silver, czy, y, wszystkie osiem rdzeni z prędkością jeden i osiem gigaherca. Sprawdzimy go w Antutu, sprawdzimy w testach, sprawdzimy kamerę, wszystkie rzeczy posprawdzam i zobaczymy, czy to jest naprawdę godny następca piątki. Dlatego, że Xiaomi Redmi pięć było takim mocno niedowartościowanym smartfonem, który jest bardzo dobry i w, jak swoje, oczywiście w swojej klasie posiadał Snapdragona czterysta pięćdziesiąt, więc widać, że po zmianie marki, czyli po rozdzieleniu marki, e, Redmi od Xiaomi, trochę sztucznym, ale jednak rozdzieleniu, dostajemy tutaj do budżetowca procesor ze średniej półki, czyli sześćset, czyli to, co występuje w Motorolach nowej serii G, czy właśnie w Zenfonach, czy w wielu innych smartfonach. Tak samo wydajność średniej półki Samsunga to też jest w granicach wydajności Snapdragonów sześćset dwadzieścia pięć do sześćset trzydzieści sześć. Robimy test, jak tylko przyjdzie smartfon. Dzięki za uwagę, jeżeli lubicie moje filmy, to oczywiście lajkujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z kanałem, to subujcie, a w opisie znajdziecie linki do tej wersji, którą zamówiłem na Banggoodzie. Spokojnie można kupować. Dzięki i do usłyszenia.